Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Rozwój M K S Kluczbork. Witam, witam trenerów obu zespołów, pana Andrzeja Konwińskiego oraz pana Mirosława Smulę, trenera Rozwoju. Jak Państwo widzą, no wieje wiatr nam w oczy strasznie na każdym polu dzisiaj, także, ale to myślę, że ocenę meczu zostawię trenerom, także na początek kilka słów do dzisiejszego spotkania poproszę trenera gości, pana Andrzeja Konwińskiego.
Ja może bardzo krótko podsumuję to spotkanie. Było tutaj y, dwa razy tak, że wyjeżdżaliśmy y, z bagażem trzech i dwóch bramek z Katowic. Y, Był to dla nas bardzo trudny, ciężki teren. Y, Tu się źle gra. Y, Uważam, że dzisiaj ten mecz nie był widowiskiem sportowym. To było takie trochę, powiedzmy, dwie klasy rozgrywkowe niżej. Też były trudne warunki do gry. Mogę tylko powiedzieć, że my się z tego po prostu cieszymy, co się, co się wydarzyło, że zdobyliśmy trzy punkty, gdzie jeszcze nigdy nie wygraliśmy w Katowicach. Gdzieś tam przełamaliśmy tą naszą niemoc na tym terenie. I myślę, że to jest całe podsumowanie. No, nie ma się tak naprawdę tutaj z czego, z czego radować. Musimy teraz po prostu trzymać dyspozycję pewną. Mamy punktów dziewiętnaście, przed nami kilka meczów, aby spokojnie zimować. Trzeba jeszcze coś zgromadzić. Uważam, że jesteśmy to w stanie zrobić. Mamy kolejny mecz bez straconej bramki. Uważam, że to jest, to jest najważniejsze w tym dzisiejszym spotkaniu, że nie straciliśmy gola. A reszta, no mówię, czas, czas zacząć myśleć o tym, w jaki sposób dojść do większej zdobyczy punktowej w tej rundzie. To wszystko.
Dziękuję bardzo, trener Rozwoju.
Ja troszkę inaczej rozpocznę. W tym momencie myślę już o najbliższym meczu za tydzień, jak ten zespół podnieść mentalnie, fizycznie nie, bo wyglądali bardzo dobrze, biegali do samego końca, do ostatniej sekundy próbowali odrobić wynik, ale również jak sobie poradzić z tymi kartkami, tak żeby ten zespół mógł wyjść za tydzień i grać dalej zwycięstwo, ponieważ my nie składamy broni, dalej walczymy. Chłopaki udowodnili, jak bardzo im zależy. Nie zawsze te zależy i, i, i chęci idzie w parze z umiejętnością, czego brakło tak naprawdę już w tej chwili w piątym meczu, bo mieliśmy kilka sytuacji dogodnych do zdobycia bramki. A i niestety nie trafiamy po raz kolejny, bo poprzeczka gdzieś tam staje na wysokości zadania i broni, albo, albo nieumiejętność trafienia z kilku metrów. No, boli to strasznie. Natomiast no, pierwszy raz chyba się z trenerem nie zgodzę, że to był mecz na poziomie rozgrywkowym dwie, dwie, dwie klasy niżej. No, no nie mogę się zgodzić, bo zespół Rozwoju naprawdę wykonał mega robotę i w umiejętności utrzymania się przy piłce, tworzenia w tych trudnych warunkach, w ataku pozycyjnym w wielu momentach przewagi liczebnej, w bocznych sektorach, dośrodkowań, no, no to no, Niestety nie mogę się z tym zgodzić, że to było dwie klasy niżej, bo ta umiejętność operowania piłką była po naszej stronie naprawdę bardzo dobra. No ale cóż, piłka nożna jest taka, że wygrywa ten, kto strzela bramkę więcej. Dzisiaj udało się to Kluczborkowi z rzutu karnego. Nam to szczęście ciągle nie dopisuje. Wierzymy, że, że łut szczęścia również będzie kiedyś naszą składową gry. Trochę mówię emocjonalnie, bo, bo serce boli, jak ci zawodnicy zostawiają serce na boisku, jak bardzo im zależy na tym, aby udowodnić, że zasługują na grę w tej klasie rozgrywkowej, a przynajmniej na to, żeby ich szanowano w tym mieście. E, więc y, robią wszystko, co tylko w ich mocy. Ja będę z nimi do końca, do ostatniego momentu, w jakim tylko mogę być i wspólnie razem tej broni nie złożymy. Na miarę swoich możliwości i sił. To wszystko, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Mamy jakieś pytania do trenerów?
Panie trenerze, pan musiał Dziennik Zachodni. Po raz pierwszy w karierze został pan wyrzucony z ławki rezerwowych?
No w takim klimacie to po raz pierwszy, jak mam być szczery. Zdarzało się wcześniej, ale to były różne momenty nerwowe, emocjonujące. Wiadomo, że, że tutaj no, to nie jest tak, że my nie wiemy, co wołamy, bo, bo może emocje mogą brać górę, ale jeżeli w przerwie meczu trenerzy mobilizują się, oglądają urywki z sytuacji, w której został zagwizdany bardzo kontrowersyjny rzut karny dla Kluczborka i potwierdza to wideo, że tego karnego tak naprawdę nie było, bo była stykowa piłka wybita, zresztą lot piłki, zachowanie się zawodników i tak dalej. Zachowanie się wszystkich później po tej sytuacji zawodników. Była chyba tylko jedna osoba na tym boisku, która widziała rzut karny. Kto to Państwo wiedzą. Natomiast w drugiej połowie możemy w tej chwili obejrzeć wideo i zdjęcia z tego urywku i widać ewidentnie, że Gielza jest faulowany i, i, i równie dobrze, spokojnie, bez problemu mógł ten rzut karny być zagwizdany. Byłoby to w miarę, jeżeli możemy mówić o uczciwości, byłoby to w miarę uczciwe i fajne, natomiast no, niestety nie było. Dlaczego wyleciałem? No bo emocje biorą górę, bo na tych chłopakach mi niesamowicie zależy. Ja, ja, ja rzadko się tak zachowuję, bardzo rzadko, ale tutaj po prostu już, już no, stres chyba wziął górę. Mogę przeprosić tych ludzi, gdzie, gdzie ich to zabolało, ale, ale myślę, że nie ma to dzisiaj większego znaczenia. Ważne, żeby za tydzień zespół wyszedł i chciał grać tak jak dzisiaj przynajmniej i z tą odrobiną dwóch rzeczy, skuteczności i łudu szczęścia.
Tam po tym rzucie karnym też było gorąco. Tam został ktoś wyrzucony z pana ławki też na trybuny wtedy?
Nie wiem, byłem tak wysoko, tak emocjonalnie podszedłem do tematu, że w tej chwili nie mam informacji, co tam się wydarzyło i jakie są tego konsekwencje. Myślę, że w miarę upływu czasu to będzie spływało do nas. Proszę.
Dzień dobry, ja mam pytanie do trenera Smyły, bo to był trzeci mecz z rzędu, w którym nie zdobyliście bramki dla nas. Stwarzacie sobie wiele sytuacji. Z czego, z czego to wynika ta nieskuteczność? Czy to po prostu brak szczęścia, brak umiejętności, czy jakieś inne czynniki?
Wszystko Pan wymienił przed chwilą. I tego, i tego brakuje. Przed chwilą powiedziałem na koniec swojej wypowiedzi, że jeżeli nam w najbliższym meczu nie zabraknie tej chęci do gry i tego sposobu na grę piłką nożną, a oprócz tego trochę łudu szczęścia z umiejętnością połączymy, to jest nadzieja, że te mecze będziemy wygrywać, bo ci zawodnicy naprawdę nie odstają. To nie jest tak, że ten mecz oni nagle zagrali, była okazja, wcześniej nie było, bo na Arce Gdynia, gdybym wyliczył, to tych okazji było po analizie meczu osiem, I też nie trafiamy, w poprzednich meczach również. Także no, no nie jest to łyżwiarstwo figurowe, już ktoś kiedyś powiedział, nie liczy się ocena ta, ta wizualna, liczy się jakość, czyli to, co jest w bramce. My na razie tej jakości nie posiedliśmy. Musimy nad tym pracować i ciągle wierzyć, że, że ten, no niestety łódź szczęścia się obróci w naszym kierunku.
Do trenera Smyły. No nie chcę tu żadnych szpilek wbijać, ale tak zapytam przewrotnie. Jaki jest sens oglądania w przerwie sytuacji, po której był bądź nie było rzutu karnego, który tak został odgwizdany? To nie, nie, nie uważasz, że to jest troszeczkę takie kręcenie bata i, i negatywne nakręcanie się, zamiast na te czterdzieści minut się wyłączyć, a analizować sobie to, to wszystko po meczu?
To nie oglądali ludzie z szatni, to nie oglądałem ja, to była osoba postronna, która przedstawiła informację, która po prostu do mnie spłynęła, nikt o tym nie wiedział. Także to, to pytanie w tym momencie jest, moim zdaniem, powinno być wycofane.
Jeszcze jakieś inne pytania? Jeśli nie ma, to na koniec chciałem powiedzieć, że mecz oglądało około pięciuset widzów i zapraszamy za tydzień na mecz z Pogonią Siedlce. Dziękuję bardzo.